Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i powracamy do gadżetów kuchennych. Zawsze na tym kanale lubiłem robić te gadżety kuchenne, ale robiłem je pozytywnie, miło i szczęśliwy. Po czym Janek kupił 18 gadżetów za kwotę, której nie chcę wymawiać. Te wszystkie gadżety wyglądają na to, że będą paskudnie bezużyteczne, dlatego ten film się nazywa tak, jak się nazywa i jest pierwszą częścią z iluś tam części, ile będzie. Jeżeli będzie 10 tysięcy lajków pod tym filmem, no to ta część na pewno kolejna pojawi się szybciej. Dzisiaj mam przygotowane dla Was 6 super gadżetów, a w sumie to 7, no ale no nie każdy gadżet jest takim gadżetem przez duże G. Na samym początku zaczynamy ze świetną spaczulą do zeskrobywania rzeczy z słoika. Jest to absolutnie niesamowite, kosztowało to ile? 4 dychy? Dobrze pamiętam? 4 dychy za coś takiego. Gdyby tylko ktoś wymyślił coś, jakąś tańszą alternatywę. No ale niestety nikt na to jeszcze nie wpadł. Mamy podgrzewacz na USB. Jest to hub and warmer, czyli w ogóle to działa jako hub, że na szczęście będzie nam mógł posłużyć, żeby podładować sobie telefon na przykład, ale również, żeby utrzymać stałą temperaturę kawy. Mamy takie malutkie pudełeczko, w którym jest ukryty otwieracz do butelek. Jeżeli oglądaliście 9 dziwnych sposobów na otworzenie butelki, no to nie potrzebujecie absolutnie tego gadżetu. Jak pamiętacie, mi w nim nie poszło zbyt dobrze w tym odcinku, otworzyłem tylko papierem. Dlatego to mi się bardzo przyda. Mamy coś do schłodzenia się. Mamy puszkę. Zakładamy nasz kaftan mrożenia. W sumie to byłoby nawet dobre, żeby nie ocieplać puszki, bo w ten sposób możemy sobie otworzyć puszkę i pić o tak. Zostawiamy go na 5 minut, zobaczymy, jak bardzo nam zmrozi puszkę, ale to nie jest jeszcze wszystko, moi drodzy. Mamy tutaj nóż do masła i to nie jest zwykły nóż do masła, ponieważ jest to nóż do masła za 200 zł. Zatem mam nadzieję, że zrobi mi kawę przynajmniej. No i mamy również maszynkę do lodów. No to słuchajcie, jak przedstawiłem wszystkich bohaterów dzisiejszego odcinka, zacznijmy testować. Słuchajcie, zacznijmy od gadżetu, który będzie potrzebował odrobinę czasu, albowiem podgrzewacz na USB. Jeżeli chodzi o huba, jakakolwiek podstawowa wiedza informatyczna mi mówi, że nie będzie on zbyt wydajny, ale i tak go przetestujemy. Julek, czy byłbyś taki kochany i czy byś wyciągnął swój telefon, który ma wejście mikro USB i czy moglibyśmy go podłączyć do ładowarki i zobaczyć, jak prędko twój telefon zostanie podładowany. Ja w międzyczasie, słuchajcie, włączam to, klik, tak się to wyłącza, klik, tak to się włącza, czerwone świecić znaczy, że się już podgrzewa, jeszcze jest to zimne, w sensie nie jest zimne, jest temperatura pokojowa, po prostu biorę swój kubek wypełniony świeżą, gorącą wodą, to znaczy nie jest gorąca, jest ona ciepława. Zobaczymy, czy zrobi się jakkolwiek cieplejsza. I oczywiście dodatkowo, słuchajcie, żeby nie było, że rzucam swoje słowa na marne, że rzucam swoje słowa na wiatr, ponieważ wiatru dzisiaj w Warszawie absolutnie nie ma, ma być tylko burza z gradem i wszyscy mamy umrzeć. Podłączam właśnie telefon tutaj Julka i no nie działa. No nie działa, no to mam... No nie działa. Niestety, tak to czasem w życiu bywa, że się wydaje ile 20 zł na ten gadżet, czy coś w tym stylu i się okazuje, że on po prostu najzwyczajniej w świecie nie działa. Słuchajcie, może jeszcze...
Ten gadżet kosztował 50 zł.
Ile?
50.
To jest tak, że Janek mi wysyła tego całego doka i z tymi wszystkimi gadżetami i tak dalej. Mi się czasem nie chce na to spojrzeć, po czym pisze Jankowi super. I później się okazuje właśnie takie rzeczy, jak teraz się okazują. Słuchajcie, mam tutaj piękne dwa limonki. I jak wszyscy pamiętacie, absolutnie nie umiem ich normalnie otwierać, ale się nauczyłem dźwigni. Wreszcie się nauczyłem dźwigni i mam tutaj gadżet dla osób, które nie potrafią zrobić dźwigni na butelce. Ja się nauczyłem, mogę się pochwalić. Uwaga, moim super skillem. Patrzcie, bierzecie tak, <laughs> tutaj wsadzacie, po czym... No nie! O! Udało się. Przepięknie. Ale jeżeli nie potraficie zrobić czegoś takiego, albo po prostu, nie wiem, chcecie mieć normalny, ładny, fancy otwieracz, ponieważ tutaj mamy taki ładny metalowy. I to jest naprawdę spoko gadżet. Co? Słuchajcie, nie zdarza się często. Większość tych gadżetów to są chińskie takie straszne tandety. To jest akurat fajne. Działa ten mechanizm w bardzo prosty sposób. Albowiem wsadzamy tutaj butelkę, normalnie o tak nakładamy na to, naciskamy do samego końca, to się zakleszcza na kapslu, po czym po prostu wyciągamy, otwiera go. Uwaga, bierzemy i już zrobione. Jego sobie definitywnie zostawię. Zobaczymy, jak mój podgrzewacz do wody oraz moje mrożenie do puszki, ale to dopiero za chwilę. Jest to całkiem smaczne. Co to jest? Lemoniada limonkowa. Całkiem smaczna, przyznaję. Słuchajcie, nie bez powodu mam super niesamowicie dobrze ocenzurowany krem absolutnie nieznanej firmy. Z takiego powodu, że będziemy potrzebowali sobie nałożyć troszeczkę właśnie tego oto kremu. Tylko kurde, jak się to złożyło, że niestety zamiast tylko jednego gadżetu mam również jego dziesięciokrotnie tańszego konkurenta, ponieważ to kosztuje jakieś 3, 4 czy 5 złotych. Nieważne, bo ważne jest to, że to kosztuje 40. Dobra, słuchajcie, w ogóle jaki jest sens tego gadżetu? Że on podobno jest bardzo fajny, gibki, że można się dostać w każdy zakamarek naszego tutaj, powiedzmy, słoika. To jest rzeczywiście fajne, dlatego weźmy, spróbujmy tak właśnie z brzegu go zrobić. No nie, nie powiem, że ja bym chciał tak tutaj z rogu, bo specjalnie chcę z rogu, chcę zrobić w takim miejscu, które jest ciężko się dostać. Weźmy, zawijmy, żeby nic nie spadło, pięknie. No całkiem nieźle wyczyściło ten słoik, w sensie dałoby się ten słoik wyczyścić. Zobaczmy, jak idzie ze smarowaniem, ponieważ to też jest ważny test. No i... No powiem tak, nie jestem zachwycony, w sensie... Wytłumaczę wam dlaczego. A najlepiej się tłumaczy na żywych organizmach, jak wszyscy wiemy. Bierzemy sobie spaczulę, co nie, ona kosztuje 3-4 zł, coś w tym stylu, może być łyżka. Bierzemy sobie w ten sposób, nakładamy sobie. O, proszę, też pięknie wyczyściło słoik, nawet bym powiedział, że lepiej wyczyściło aniżeli to. Po czym robimy tak, ciach, ciach i proszę, praktycznie nic nie zostało. I można powiedzieć, że okej, Mandziu, bardziej się postarałeś z tym. Okej, mamo tak, robię z całej siły na rogu i czyści wtedy tak. Okej, dobrze, rzeczywiście tutaj nie wyszedł mi dobrze ten argument. Ale jeżeli robię tak na płasko, to rzeczywiście to nie schodzi. Jeżeli wziąłem to pod rogiem, to rzeczywiście zeszło. A tutaj jak zrobiłem to na płasko, to również to zostało.
Czy warto wydać 4 dychy na to? Bym powiedział, że nie za bardzo. Co nie, zatem to jest jeden z tych gadżetów, gadżet Y. Ja nie rozumiem why, ale wiem, że niedługo zrozumiem, ponieważ przechodzimy do kolejnych świetnych gadżetów. Rzeczy.
Upadła, zgaduję, Nutellą.
Ja pierdzielę.
Spokojnie. Zobaczmy, jak moja przepyszna wrząca woda. Nic się nie zmieniło, absolutnie nic, nawet nie wiem, czy utrzymało temperaturę, w sumie jest takie samo jak było. Czy to jest w ogóle ciepłe? Odrobinę. Mogę sobie to tak trzymać i absolutnie nic mi się nie dzieje. Zatem jak dla mnie również to jest gadżet z kategorii dlaczego? Gadżet ląduje do śmietnika, nikomu wam nie daję czegoś takiego, nie ma mowy. Nie napiłem się niestety niczego ciepłego, ale mogę się za to napić czegoś zimnego za pomocą mojego świetnego kaftana bezpieczeństwa oraz zimnego picia. Jaki jest problem z tym kaftanem? W chwili, kiedy mamy 30 stopni, mniej więcej w tym pomieszczeniu oraz kilka karetek przejeżdżających w tle, tak się akurat składa, że to w środku, w sensie na zewnątrz, jest absolutnie i całkowicie ciepłe. Teraz, jak wyciągnę z tego puszkę w dół i dotknę tutaj w środku, jest to delikatnie chłodne, ale jest to nadal bardziej takie wilgotne, aniżeli zimne. Włożę sobie z powrotem, ponieważ uważam, że to jest absolutnie fenomenalny pomysł, żeby to tak trzymać. I patrz, to jest kaftan dla youtuberów. Jeżeli nie macie sponsoratu, jeżeli nie macie jakiegoś filmu sponsorowanego, a chcecie się napić napoju, proszę bardzo. Jest spoko, jest zimne, ale moim zdaniem nie jest to tragiczne. Jeżeli to kosztowało 5 zł, to spoko, 10 zł to spoko, a kosztowało
35.
to o 25, przynajmniej o 25 za dużo. Mamy tutaj krajalnicę do sera. I to jest krajalnica do sera, z którą mam bardzo dużo oczekiwania, ponieważ kosztowała bardzo dużo. Ile ona pod stówę dochodziła, co nie?
Tak, to prawie 100 zł, takie 90.
Ona podchodzi. Słuchajcie, mamy coś takiego, nie wiem do czego to służy, w sensie to jest do krojenia, to wiem. Oraz mamy naszą deskę, ponieważ teraz, uwaga, to jest bardzo ważne, ponieważ możecie sobie pomyśleć, te dwa elementy, jak one do siebie będą pasować? Czy to będzie jakaś A, super krajalnica, czy B, są ze sobą niepowiązane? To jest odpowiedź. To po prostu, żeby tak dało się to trzymać. Tak się akurat składa, że mam przepiękny, równy kawałek sera i ja bym chciał tego używać. W jakiś o taki sposób byłoby, w sumie mogę, w sumie da się w taki sposób. Jak w sumie o tak to używam, tego tak trzymam, to nawet fajnie to jest. Ale nie wydaje mi się, że to tak powinno się tego używać. Może ewentualnie, żeby te plastry były troszeczkę lepsze, może coś takiego. Ja ten sam efekt, co robię za pomocą tego, a nawet lepszy efekt, mogę uzyskać za pomocą, uwaga, jeszcze to nie jest opatentowane, więc proszę nie ukradnijcie mi tego, Niesamowitej obieraczki. Siup, proszę. O Jezu, jakie cienkie plasterki. Czemu jeszcze nikt tego nie opatentował? Zmarnowane 100 zł. Mam zamrożone masło i teraz rzeczywisty problem, że jeżeli wyjmiecie takie masło, które jest świeżo z lodówki, jasne, teraz jest 40 stopni, ono się roztopi w przeciągu kilku sekund. Ale jeżeli macie prawdziwe, takie fajne masełko, to możecie się spotkać z takim problemem, że nie możecie posmarować. Mam nóż, chcę posmarować, biorę, próbuję o tak zetrzeć, mogę to o tak robić, żeby spróbować tutaj trochę zetrzeć, ale pomimo tego, że starłem sobie ładnie na nóż, to i tak nie mogę tego rozsmarować, ponieważ niestety masło jest po prostu zmrożone. Możemy również użyć gadżetu, który kosztuje tylko jedyne małe, drobne 180 zł. Coś takiego, co wcale nie wygląda głupio. Klikamy tutaj ten przycisk i potem jak klikniemy ten przycisk, ten nóż zaczyna się już nagrzewać. Dajmy mu jakieś 25-30 sekund, żeby troszeczkę się nagrzał. Ile to jest tak? Cierpliwość. Moja cierpliwość mówi, że już. Dobrze. No to jeżeli moja cierpliwość powiedziała, że już, teraz weźmy ten nóż i uwaga. Jeszcze się nic nie dzieje, jeszcze musi się trochę nagrzać. Jest już ciepły. Już się robi ciepły i jeżeli zacznę tak smarować, tak powoli nabierać i to masło się już ładnie tutaj smaruje, rozprowadza. I jeżeli weźmiemy sobie więcej tego masła, masło jest naprawdę, to masło, które akurat mam, jest mega zmrożone, zatem to jest absolutnie top of the testów, ponieważ rzuciliśmy je do zamrażalnika, żeby było najmocniej zmrożone jak się tylko da. To wtedy po prostu możemy sobie smarować dalej. Tych wszystkich gadżetów na razie to jest drugi gadżet, który jest gadżetem użytecznym. To jest dobry gadżet, ale ma cenę absolutnie zaporową jak dla mnie. Ale działa, to jest najważniejsze. Im bardziej się to nagrzewa, im bardziej się ten nóż nagrzewa, tym prościej jest właśnie to masło brać, po czym po prostu rozsmarowujemy. Jeżeli w komentarzach ktoś napisze, co by musieli ciekawego w komentarzach napisać? Wierszyk, to by musiał być wierszyk. To wtedy komuś dam ten nóż za 180 zł. I to jest rzecz, którą będzie najwięcej zabawy i najwięcej śmiechu. Albowiem to jest maszynka do lodu i polega na tym, że mamy takie oto coś. Mamy tutaj całą głowicę, w której się będzie dziać ta magia. Mamy tutaj kubeczek na lód i mamy również wieczko. Potrzebujemy tak, mleko, kawę, ponieważ lubię kawowe lody, cukier i lód. Mamy tutaj nawet za pomocą metaliku specjalnego tutaj wyodrębnione, do którego momentu musimy nalać tego mleka, jogurtu albo śmietanki, czegokolwiek, co tam chcecie. Zatem nalewamy do tego momentu, zostawiamy to, dwie cukru, troszeczkę kawy, wsypiemy troszeczkę na oko, co złego może się stać. Następnie sól i dajemy dużo soli. Ta sól nie ma absolutnie kontaktu z naszymi lodami, ponieważ ta sól służy do tego, żeby ten lód zaczął się mrozić dużo mocniej. Jak już damy sól, mamy wszystko. Zakładamy o te wieczko na górę tego i teraz jest ważne, że musimy to wkręcić. Musi to się trzymać stabilnie. Dlaczego? Z jednego bardzo prostego powodu. Przez najbliższe 3 minuty musimy zacząć mieszać. Aha. Ale dobra, słuchajcie, chłopaki, nie zniechęcajmy się.
Śmialiście się wszyscy, a już działa.
3 minuty.
Huh. Uwaga, to jest moja ocena tego gadżetu.
Ale w sumie było to całkiem gęste i może ze śmietaną lepiej by to działało.
Za 180 zł. Czyli tak czy siak, generalnie jesteśmy zawiedzeni. Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego odcinka okropnych gadżetów kuchennych. Zapraszam was do kolejnego już niedługo. To byłoby na tyle. Cześć!